Witam w czytaniu na maj. W maju dużo werwy, dość dużo werwy. Mogą się pojawić nowe pomysły, może się przydarzyć przygoda miłosna. Może być tak, że będziecie chcieli ryzykować jakieś nowe przedsięwzięcia. Niektórzy może zaryzykują przygodę miłosną, inni może zaryzykują jakiś projekt, podróż, cokolwiek to będzie. Także sporo odwagi w maju, natomiast to, co wpływa na Was z przeszłości, to właśnie jakiś lęk. Ale ten lęk bardzo możliwe, że przełamiecie właśnie w maju, bo tutaj sporo też ładnej energii się pokazuje, więc bardzo możliwe, że tą skłonność do kontrolowania wszystkiego, która Wam towarzyszyła w przeszłości, trochę mniej jej będzie w maju. Ja nie wiem, czy to całkiem prze-, przełamiecie w tym rycerzu yy, buław, czy będziecie rzeczywiście tak śmiało i zdecydowanie i z rozmachem działać. Bardzo możliwe, że tak. Natomiast w przeszłości chyba tak nie było. W przeszłości chyba było tak, że czegoś się baliście. Nie wiem, porażki, odrzucenia. Jakieś tutaj tchórzostwo było w przeszłości, ale w maju, w maju będzie więcej odwagi. W maju wi-, będzie więcej energii, w maju będzie więcej takiej skłonności do zaryzykowania czegoś. Niektórzy będą ryzykować jakieś przygody miłosne, inni będą ryzykować jakieś przedsięwzięcia, także całkiem nieźle. Natomiast siła, która w maju wzrasta, czyżby? Na pewno na umysł potrzebujecie też uważać, tak jak inne znaki, bo może was zahamować też właśnie tak zwany głos rozsądku. Może was zahamować głos rozsądku, czy jakiś brak poczucia bezpieczeństwa w was, ale on płynie z głowy. No tak, bo też może wypłynąć jakaś sprawa z przeszłości miłosna. Jeżeli będzie, be-, pojawi się okazja tutaj do jakiejś nowej przygody miłosnej, to niestety co, to coś z przeszłości może, widmo przeszłości może zacząć was straszyć. No i tutaj trzeba będzie uważać na brak zaufania, żeby was czasem nie zahamował brak zaufania, jakaś sprawa z przeszłości. Natomiast tak czy inaczej wzrasta, wzrastają nowe pomysły, mogą się pojawić jakieś nowe kreatywne pomysły w maju. Generalnie w maju wzra-, wzrastacie w swoją siłę, mogą się pojawić nowe inspiracje, jak najbardziej może się przy-, przydarzyć tutaj jakaś przygoda miłosna.
Może być jakiś okres namiętności w maju przed wami jak najbardziej, aczkolwiek oczywiście karty mają wiele poziomów znaczeń, więc to może być też wasza kreatywność, wasze nowe pomysły, wasza moc sprawcza, więc tutaj całkiem sporo energii na maj ładnej, natomiast to coś z przeszłości może was tutaj blokować, więc trzeba będzie uważać tutaj na to i to, na jakiś brak zaufania i jakieś lęki przed porażką, przed odrzuceniem. O, i reklama. Dobrze. Już. Więc na razie całkiem nieźle, tak porównując do innych znaków, to chyba macie do tej pory najładniejszą energię na ten maj. O ile dobrze pamiętam, bo dużo tych znaków jest. I teraz mm, nieświadomość, która wpływa na problem. No jakieś może niezdecydowanie, zagubienie, może brak celu. Jeszcze może nie do końca macie cel zdefiniowany. Może zagubienie właśnie w kwestiach miłosnych, bo coś tam w przeszłości się wydarzyło, ktoś zawiódł wasze zaufanie. Może jakaś zależność emocjonalna, może być to jakiś rodzaj zależności emocjonalnej. Co to jest? Znowu to, ta szóstka mieczy była już. Gdzie to było? Tu. No jakieś zahamowania. Jakieś zahamowania emocjonalne. Jakaś potrzeba zmian, potrzeba uzdrowienia czy jakiegoś przełomu w jakimś zakresie. Może chodzić o decyzyjność. Może chodzić o wyjście z jakiegoś niezdecydowania czy zagubienia. Decyzja, dokładnie. Może chodzić o decyzyjność, decyzja, co dalej potrzebujecie podjąć w życiu. Określić, czego chcecie od życia w maju i jak wasze życie ma dalej wyglądać. Tutaj oczywiście też możecie, może jest jakaś decyzja od dłuższego czasu, z którą zwlekacie i jest do podjęcia. No to może polegać na określeniu sobie celu właśnie, co dalej, w jakim kierunku wasze życie dalej ma podążać, co jeszcze chcecie osiągnąć. I w tym sensie ten przełom. Czyli może być to właśnie, to wygląda jak jakiś rodzaj niezdecydowania, zagubienia właśnie, co dalej, co chcę dalej osiągnąć, co chcę dalej zrobić, jak moje życie ma wyglądać.
W dalszej perspektywie. I co wy wiecie i co wy doceniacie? To są dwie ładne karty. No jawicie się w ogóle jako silna osobowość na maj. Właśnie może być dużo potencjału twórczego, może być dużo nowych pomysłów, przedsięwzięć. Może być tworzenie czegoś. Cały czas mi tu wybrzmiewa nowe pomysły. Dużo nowych pomysłów może do was przyjść w maju. Raczej będziecie w swojej sile. Mimo tutaj tych obciążeń z przeszłości, to raczej będziecie w maju w swojej sile. Co wy możecie doceniać, o czym możecie wiedzieć, dążenia, tak? Że wiele zależy od was, od celów, jakie sobie postawicie, że co chcecie zbudować, to zbudujecie. No ale te nowe pomysły mogą się jak najbardziej też dodatkowo w maju pojawić. Więc tutaj się jawicie jako ludzie czynu na maj. Jako ludzie czynu. Możliwe, że będziecie coś budować, możliwe, że będziecie budować związek. Możliwe, że będziecie się intensywnie z kimś komunikować, ale też możliwe nagłe, niespodziewane, kreatywne, twórcze pomysły. Mogą sprawy nabrać tempa w waszym życiu w maju. Może się pojawić jakaś przygoda miłosna. Rycerz buław, as buław. Może być jakieś zbliżenie fizyczne do kogoś. Naprawdę tutaj wszystko jest możliwe. I no, może się przydarzyć zakochanie niektórym w maju w rycerzu kielichów. I może będą o kimś obsesyjnie myśleć w tej karcie. Inni mogą obsesyjnie myśleć o jakimś projekcie, o jakimś długo niezrealizowanym marzeniu, żeby jeszcze je zrealizować. No i być może ta decyzja, która tutaj się pojawia, to jest właśnie jakieś długo niezrealizowane marzenie, które będziecie się zastanawiać, czy, yy, czy wdrożyć w czyn. Ale też jak najbardziej sprawy miłosne, czyli jakieś zakochanie, marzenia o kimś i obsesyjne myśli też wam mogą towarzyszyć w maju. I cel lub rozwiązanie problemu. No niektórzy może też takie jak wcześniejsze znaki potrzebują przyjrzeć się karmie z domu rodzinnego. Może nie wszyscy odeszli od jakiejś osoby czy sytuacji z przeszłości. No to może być karma z domu rodzinnego, to może być rodzina, sprawy rodzinne. Jeżeli tworzyliście z kimś rodzinę, może emocjonalnie nie rozprawiliście się z kimś z kręgu rodziny, z partnerem, nie wiem, z rodzicem. To tak jakbyście potrzebowali jeszcze od jakiejś sytuacji czy osoby odejść, czy coś przepracować.
Możliwe, że chodzi o relacje, możliwe, że chodzi o karmę z domu rodzinnego. Tak, bo jeszcze, jeszcze, znaczy generalnie bardzo ładna energia na maj, ale jeszcze wam tutaj może towarzyszyć jakaś niepewność, a tak jakbyście potrzebowali coś puścić. Puścić osobę, puścić związek, czy przepracować karmę z domu rodzinnego, czy wyjść z jakiejś strefy komfortu. <laughs> Ja myślę, że każdy z was, yy, czy odblokować jakieś wewnętrzne napięcia właśnie, żeby ruszyć z kopyta. No też właśnie, jeżeli się ktoś pojawi, a może się ktoś pojawić w, w sferze miłosnej, to trzeba będzie ze swojej strefy komfortu wyjść, czy wewnętrznie się odblokować, czy pokonać swój lęk. No może was tu blokować ewidentnie jakaś sprawa miłosna z przeszłości lub karma z domu rodzinnego, moi drodzy, ale generalnie dużo, dużo energii i dużo ładnej energii, <laughs> dużo energii. Niech będzie dużo ładnej energii. Tak w porównaniu z poprzednimi znakami to bardzo korzystnie tutaj wypada dla was ten maj. Bardzo możliwa jakaś przygoda miłosna, czy jakiś nowy projekt, czy jakiś nowy twórczy pomysł. Tak czy inaczej trzymam kciuki za maj. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnych czytaniach.